Mhm.
Dwudziesta ósma niedziela zwykła w roku C, Ewangelia Łukasza nam towarzyszy. Łukasz jako człowiek, jako lekarz, jako taki biegły w, w sprawach zdrowia różnych ludzi, no, tutaj opisuje nam scenę uzdrowienia trędowatych, trędowatych, którzy żyli wtedy w odosobnieniu. I wśród tych trędowatych był jeszcze jeden taki cudzoziemiec, który no, połączył się <laughs> z tą grupą, jakby choroba zjednoczyła tych ludzi różnych narodowości. Było to na pograniczu Samarii i Galilei. No, kluczowe jest to, że na dziesięciu uzdrowionych jeden pro, nie, dziesięć procent, czyli jeden na dziesięciu, wraca podziękować. I Jezus no, tu pochwala tę postawę, tak? Czy nie?
Nie, no dobrze, pochwala bardzo, bo mówi: wstań, dokonaj się uzdrowienie, idź, twoja wiara cię uzdrowia. On przez pobudek, no Jezus, Jezusowe słowa pokazują z pobudek też dziękczynienia, czyli duchowych, wiary, ale też zapewne dziękczynienia za uzdrowienie z trądu, które, które było w tym czasie, w czasach Jezusowych bardzo no, ciężką chorobą. To też byli ludzie odizolowani, nie? Naznaczeni, nieczysty, nieczysty. Tu można wiele mówić, ale no, mi od razu przyszedł do głowy ten taki aspekt, że jeden z dziesięciu, nie? Że w ogóle to, że Łukasz podaje liczbę, też no dziesięć, ale komentator, i na to chcę zwrócić uwagę w tym dzisiejszym naszym spotkaniu, że ta scena, Jezus jakby stawia pytanie duchowe do tych ludzi, ale też do nas, jaką drogą chcesz iść przez życie?
Tak.
Jaką? I mamy tych dziesięciu, dziewięciu, nie, nie okazujemy im braku e, normalności, że a to źli. No po prostu uzdrowieni zostali i poszli.
Mhm.
Mogli się ucieszyć, a ten jeden pobudkę miał jeszcze głębszą, wewnętrzną. I pierwsza droga to jest, nazwać można ją wziąć i odejść. E, To mogło spotkać tych dziewięciu, że wzięli tę łaskę, otrzymali i odeszli.
Spełnili polecenie Jezusa.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Mieli iść, no to poszli.
Poszli, no. A druga droga, możemy nazwać tę drogę otrzymać i przejść. To jest ten jeden. On otrzymał tę łaskę i przyszedł. Możemy dopytywać, komentator też szuka głębszej jakby treści, że mógł przejść jeszcze po coś więcej. Nie żeby wymóc na Jezusie jeszcze kolejne działanie, bo już dokonał się cud uzdrowienia, ale po tym doświadczeniu on chciał wrócić do Jezusa. Mógł go nawet nie znać. I teraz dla nas, wszystkich, którzy nas oglądają, słuchają, dla ciebie, dla mnie, tą drogą dzisiaj dla nas jest, katolików, osób wierzących, jest Eucharystia. Bo to jest droga otrzymać i przyjść. Eucharystin, czyli dziękczynienie.
Mhm.
I to mnie zaskoczyło, że w ogóle myślałem o innym obrazie w komentarzu i do tej sytuacji tych trędowatych i wiemy, że w Starym Testamencie uzdrowienie Naamana, też które nauczyło go pokory, że ma wejść, czyli ma siedem razy, ale ma, ma przyjść i otrzymał ten, chociaż też się tam buntował, nie, nie chciał.
Sie- siedem razy. Hmm.
I my na przykład dzisiaj możemy zapytać siebie, którą drogą głównie kroczę przez życie, bo żadna z tych dróg nie jest zła, że wziąć i odejść, otrzymać i przyjść. Te dwie drogi nawet się przeplatają w naszym życiu, i ludzkim, i duchowym.
No ja tak zauważam, że dziękczynienia nie można nakazać. Nie? Um, I on właśnie zrobił ten, ten Samarytanin. Właśnie to, co nie było nakazane, co jest, ale co jest w ogóle kluczem w postawie przed Panem Bogiem. Bo Jezus zaraz nawiązał, że to, co zrobił On, to jest oddanie chwały Bogu. Widzę to tak. Dziękczynienie jest najlepszą profilaktyką przeciw łamaniu pierwszego przykazania, czyli przeciw bałwochwalstwu.
Mhm.
Jeśli brakuje dziękczynienia nam, Bogu, ludziom, to zaczyna nam się to wszystko mieszać i Pan Bóg przestaje być na pierwszym miejscu, bo mamy innych bożków, których zaczynamy adorować, u których zaczynamy szukać siły i być im wdzięczni. Tak widzę od małego jest troszkę taka tendencja nieraz, żeby wymusić nieraz na dzieciach podziękowanie. Co się mówi? Dziękuję.
Dziękuję.
No jak się, <laughs> jak się nie zapyta, to nie podziękuje. No i pewnie to jest uczenie wdzięczności, ale albo ona zostanie później i będzie pielęgnowana, albo nie. Właśnie ten człowiek, jeden z, z tych dziesięciu, miał ten odruch dziękczynny, co pokazało też, że chce uhonorować Boga, uczcić Boga. Kto umie dziękować, umie stawiać Boga na pierwszym miejscu, łatwiej mu spełniać <laughs> pierwsze przykazanie. Nie? Ja tak to widzę, że najlepszą obroną przed łamaniem pierwszego przykazania, a co za tym idzie kolejnych też, bo, bo też od niego się zaczyna, jest dziękczynienie. W ogóle wdzięczność wpływa na wszystkie przestrzenie życia. Niewiele trzeba z naszej strony, żeby nasze życie się bardzo mocno zmieniało. Kiedy człowiek dziękuje Bogu, ludziom, naprawdę życie się zmienia, nie? Na, na lepsze.
Mhm.
Ludzie w ogóle lubią być z, z ludźmi wdzięcznymi, nie? Którzy potrafią dziękować. Ja znam jednego człowieka, starszego już bardzo, który ile razy go widzę, spotykam, on co chwilę mówi dziękuję, dziękuję, <laughs> dziękuję. Jakby to słowo z nim kojarzę, nie? Że jak myślę o tym człowieku, od razu widzę słowo dziękuję, czy słyszę to słowo właśnie jak on je mówi, za każdą drobną rzecz. Piękna postawa.
Tego sobie życzmy, żeby to słowo dziękuję było po prostu czymś normalnym, wpisanym w nasze życie. Ono też otwiera nie tylko nas, ale innych ludzi, na Boga. Jak czasem ktoś mówi tak kolokwialnie, nie? Słowo dziękuję nic nie kosztuje, no bo ile kosztuje? Ono ma wypłynąć z serca i od tego też człowieka, który wrócił do Jezusa, też warto się uczyć tej wdzięczności, że wracam, przychodzę do Pana Jezusa na mszę, na adorację czy na różaniec, teraz w październiku wraz z Maryją mówię, dziękuję Ci Boże, że jesteś, że mogę do Ciebie przyjść.
Dziękuję Tobie, Panie, że mogę dziękować. I na Eucharystii, i ludziom.
O. I wszystkim dziękujemy za to, że jesteście.
Dziękuję. Dziękujemy.
Dziękujemy.